Były kiedyś takie noce, kiedy leżałeś w łóżku, wpatrzony w sufit i mówiłeś w myślach, Boże, odezwij się. Cokolwiek. Daj znak, że mnie słyszysz. I nic. Cisza. Tylko ty, twoje myśli, twoje lęki. Może nawet łzy, których nikt nie widzi. I ta straszna, dusząca myśl, może Bóg naprawdę mnie nie słucha. Może jestem sam. Wiesz, co jest najgorsze? Że na zewnątrz funkcjonujesz normalnie. Praca, dom, obowiązki, uśmiech do ludzi. A w środku chaos. Modlisz się, ale czujesz się, jakbyś mówił do ściany. Czytasz wersety o tym, że Bóg jest blisko skruszonych w sercu, a twoje serce pęka i pytasz, to gdzie ty jesteś, kiedy pękam? I może nikt ci tego jeszcze wprost nie powiedział, więc powiem to teraz, z tobą nie ma nic nie tak, bo nie czujesz od razu odpowiedzi z nieba. Twoja psychika, twoje emocje, twoje traumy filtrują wszystko, nawet to, jak słyszysz Boga. Czasem to, co nazywasz Bożą ciszą, jest tak naprawdę krzykiem twojego zmęczonego umysłu. Czasem to nie Bóg milczy, to twoje zranienia zagłuszają Jego szept. W tym materiale pójdziemy w miejsca, których wielu kaznodziejów i wielu psychologów unika. Bo łatwiej powiedzieć, módl się więcej, albo to tylko w twojej głowie, niż usiąść obok ciebie w ciemności i nazwać po imieniu to, co naprawdę boli. Będę mówił o dziesięciu brutalnie szczerych prawdach, które nie są motywacyjnymi cytatami, ale realnym zderzeniem psychologii człowieka z duchową rzeczywistością, o której mówi Biblia. Usłyszysz, dlaczego nikt nie przyjdzie cię uratować, jeśli sam nie podejmiesz decyzji, żeby wstać. Dlaczego ludzie tak łatwo znikają, kiedy przestajesz im dawać więcej, niż jesteś w stanie unieść. Dlaczego twoje serce nie pękło dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że kochasz głębiej, niż większość ludzi umie przyjąć. I zobaczysz, że Bóg tego nie używa przeciwko tobie, On chce to uleczyć. Nie będę ci tu obiecywać łatwego przełomu do piątku. To nie będzie miła, cukierkowa rozmowa. Ale jeśli zostaniesz ze mną do końca, zrozumiesz, co dzieje się w twojej głowie i sercu, kiedy modlisz się i myślisz, że Bóg milczy. Zobaczysz, jak bardzo twoja wolna wola, twoje granice i twoje zranienia wpływają na to, jak się modlisz, jak kochasz i jak cierpisz. Jeśli czujesz, że to jest rozmowa, której nikt z tobą jeszcze nie odbył, zostań. Kliknij subskrypcję i dzwonek, żeby nie zgubić kolejnych treści, bo będziemy wchodzić głęboko krok po kroku. A teraz przejdźmy do tej pierwszej, niewygodnej prawdy, od której wszystko się zaczyna. Wyobraź sobie, że znowu klękasz do modlitwy, ale tym razem coś się zmieniło. Ten sam pokój, ta sama poduszka, te same ściany, a jednak ty nie jesteś już tą samą osobą. Nie modlisz się jak ktoś, kto błaga o ochłap uwagi, ale jak ktoś, kto zaczyna rozumieć, nie jestem odpadkiem.
Jestem ukochanym dzieckiem Boga, które właśnie uczy się chodzić. Może nadal czujesz ciężar w sercu, może łzy wciąż napływają do oczu, kiedy mówisz, Boże, ja naprawdę nie rozumiem, czemu to wszystko tak boli. Ale teraz, zamiast ciszy, w twojej głowie pojawia się coś innego. Taki spokojny, cichy szept, jestem. Cały czas tu jestem. I chociaż nie zabieram od razu twojego bólu, to już go przemieniam. Psychologia nazywa to przebudową schematów myślenia. Biblia nazywa to odnowieniem umysłu. Ty możesz nazwać to po prostu, zaczynam inaczej widzieć siebie i ludzi. Zaczynasz rozumieć, że to, że ktoś odszedł, nie znaczy, że jesteś niewarty miłości. To, że Bóg milczał, nie znaczy, że cię zostawił. To, że twoje serce pękło, nie znaczy, że jesteś słaby, tylko że kochasz naprawdę. I w tym miejscu pojawia się decyzja, której nikt za ciebie nie podejmie. Albo wrócisz do starego schematu gonienia za ludźmi, za ich aprobatą, za zasłużeniem na miłość. Albo powiesz, dość. Boże, ucz mnie kochać inaczej. Najpierw z Tobą. Potem z sobą. A dopiero na końcu z ludźmi, którzy naprawdę chcą zostać. Jeżeli coś w tobie dziś drgnęło, jeżeli poczułeś, że te brutalne prawdy w dziwny sposób przyniosły ci ulgę, to nie uciekaj. Zatrzymaj się tu na dłużej. Kliknij lubię to, nie dla algorytmu, ale jako mały znak, tak, chcę dalej iść tą drogą. Zasubskrybuj ten kanał i włącz dzwonek, żeby nie zgubić kolejnych rozmów, w których łączymy twoje prawdziwe emocje z prawdziwym Bogiem, a nie z religijną fasadą. Bo to jest dopiero początek. Przed nami kolejne kroki, jak modlić się, kiedy jesteś wściekły na Boga, jak leczyć serce po zdradzie, jak odwiązać się od ludzi, którzy żywią się twoją dobrocią. Jeśli chcesz, możemy przejść przez to razem krok po kroku, modlitwa po modlitwie, myśl po myśli.